Wyobraź sobie przestrzeń cyfrową, w której każdy, od artysty publikującego swoje dzieła, po przedsiębiorcę prowadzącego wirtualny biznes, może czuć się bezpiecznie, zachowując pełną kontrolę nad swoimi danymi i interakcjami. Aura cyfrowa to innowacyjny system weryfikacji, który łączy transparentność, odpowiedzialność i wolność słowa z solidną ochroną danych osobowych i tarczą przed oszustwami. Jest to możliwe dzięki suwerennej cyfrowej tożsamości na platformie Profilio. Dzięki platformie Profilio możesz zalogować się po zarejestrowaniu do dowolnych zintegrowanych narzędzi i usług jednym kliknięciem. W cyberprzestrzeni odbywa się to tak łatwo jak logowanie za pomocą Apple czy Google, a dzięki temu możesz udowodnić swój wysoki poziom weryfikacji i zaufania, nie ujawniając przy tym wrażliwych danych. To jak przeniesienie Twojej cyfrowej wiarygodności z jednej platformy na drugą, bez konieczności budowania jej od nowa przy każdym logowaniu. Dzieje się to dzięki mechanizmowi spektrum widma zaufania, znanemu w cyberspace jako cyfrowa aura użytkownika. Aura składa się z 10 różnych symboli geometrycznych i kolorów, ułożonych w kolejności pryzmatu światła, które reprezentują poszczególne poziomy weryfikacji danych. Natomiast przy wyższych poziomach kolory aury podkreślają autorytet oraz reputację użytkownika w społeczności. Cyfrowa aura ma za zadanie chronić społeczność przed nieetycznymi zachowaniami, wizualizować wykorzystanie sztucznej inteligencji oraz zabezpieczać przed kradzieżą tożsamości i nadużyciami. System ten gwarantuje równowagę między anonimowością a odpowiedzialnością w interakcjach, pozwalając użytkownikom na swobodne poruszanie się po platformach i aplikacjach w cyberprzestrzeni przy jednoczesnym zachowaniu bezpieczeństwa danych. Każdy użytkownik Profilio może stworzyć swoje anonimowe alter ego, awatara, za pomocą którego przełącza się w interakcjach wymagających prywatności, nie tracąc jednocześnie przypisanego mu poziomu aury cyfrowej. To rozwiązanie umożliwia zachowanie pełnej kontroli nad tożsamością, jednocześnie wspierając poufność, transparentność i zaufanie w całej przestrzeni cyfrowej cyberspace. System aury cyfrowej dba o wolność słowa i myśli na platformie, a jednocześnie wpływa na odpowiedzialność, bo mimo anonimowości działania nieetyczne i niezgodne z regulaminem mogą obniżać poziom i kolor aury nie tylko awatara, ale też powiązanego anonimowo oficjalnego profilu użytkownika. Każda publiczna wypowiedź, post, komentarz, referencja, interakcja czy działanie zapisuje się na osi czasu każdego użytkownika, w tym anonimowego awatara. Nazywamy ten proces sianiem ziarna.
Jeśli ziarno jest dobrej jakości, Twoja reputacja na platformie będzie kiełkować, jeśli złej, nic z niej nie urośnie. Oceną jakości ziarna zajmuje się sama społeczność, używając systemu referencji za pomocą przyznawania gwiazdek w 10-stopniowej skali. W przyszłości dane z publicznej osi czasu będą rejestrowane w blockchain, co zapewnia niezmienność historii publikowanych treści i brak możliwości ich edycji i zakłamania. Daje również szansę publicznej weryfikacji, np. liderów społeczności i sprawdzania ich śladów cyfrowej aktywności, w tym zasług oraz osiągnięć. W ten prosty sposób Cyberspace może skutecznie wykluczać agentów wpływu, użytkowników łamiących regulamin oraz minimalizuje ryzyko mowy nienawiści, hejtu, trollingu oraz dezinformacji. Cyfrowa aura w Cyberspace to coś więcej niż system weryfikacji. To fundament etycznej współpracy, budowania autorytetu, prawdziwej wolności słowa i społecznej odpowiedzialności. To system zaufania, wartościowych relacji i więzi, który pozwala nam łączyć się i bezpiecznie rozwijać w przestrzeni cyfrowej w sposób świadomy i kontrolowany przez użytkownika, a nie korporacyjne algorytmy. Cyfrowa aura stanowi podstawę nowatorskiego systemu zaufania i budowania nowego internetu opartego na trzech głównych filarach: zaufanych transakcjach generujących dobrobyt poprzez wzajemne świadczenie usług i interakcji, inwestowanie w rozwój osobisty i budowanie solidarności społecznej dzięki realizacji idei służących dobru społecznemu. Oto właśnie Cyberspace Internet wartości, więzi i zaufania.